Cześć. Dzisiaj spacer po Puszczy Białowieskiej, kolejny, mocno przedświąteczny. Ja wiem, że film był podobny wczoraj, ale jest tak przepięknie, że warto, żebyście to zobaczyli. Morze Zawilców, Przylaszczek, wszystko kwitnie, wszystko się rozwija. Jest tutaj 2 tygodnie różnicy między Szczecinem a Podlasiem, więc wiosna po raz drugi. Pozdrawiam Was serdecznie i zapraszam Was po raz kolejny na spacer po Puszczy Białowieskiej. Zapraszam i się delektować.